W końcu nabyłem. Chciałem sobie spróbować, to sobie spróbuję. I dlatego wziąłem Toyotę. No przecież nie będę w tym, co mi udostępniono, takich dziwnych rzeczy przewoził.
小米手机， Xiaomi 手机。
Pomysł jest taki, że przyszła ta papryka, Karolinka. I dzisiaj trzeba z tą Karolinką zrobić leczo. Będzie dzisiaj gotuj z szafą akcja. Zrobię najpikantniejsze leczo na półkuli północnej. Tak zdecydowałem. Teraz co nam do leczo jest potrzebne? Papryka.
Papryka.
Ale tą małą już mam. Jeszcze taka normalna.
Zwykła.
Co tam do tego jeszcze?
Cebulka.
Co jeszcze?
Kiełbaska.
Kiełbaskę dostałem, też mam. Z darów. Dzisiaj będzie przeżyć z YouTube'em poniekąd. Kiełbaska jest YouTube'owa i pomidorki.
No i pomidorki.
Takie w pudełeczku.
Tak. Mogą być w pudełeczku.
Także będzie gotowane. Mam nadzieję, że gdzieś jest papryka. O, jest. Patrzę za tą cebulą.
Wiesz co, bo mówi, że bardzo by zapragnęła dzisiaj ze mną jechać do Castoramy.
Ostatnio mam jakąś jazdę na teriyaki. Jestem, czy to jest ok, czy nie ok. Sweet chili. Takie bardzo gęste widzę te sosy. No. Proszę bardzo. Następnym razem też się dorzucę. A co? I schronisko najbardziej potrzebuje mokrej karmy w puszkach.
Się palą, Kielce się palą. Kiedyś trzymałem w ręku lejce od tego zaprzęgu. Byłem panem swego
Porozbierana, porozkopywana.
Tak?
No.
Rafała?
Nie. Nie wiem, bo ja dzisiaj spałem dość... O, Rafał już idzie. Coś se kupił do jedzenia.
Także tak.
Co, Franek? Basia, nie jedz tych korków. To nie do jedzenia są. Jaki do twojego merca jest?
10 W40. O, w dobrej cenie.
Dobra.
Dobra cena, ja mam ten olej.
Na pewno sprawdź sobie.
A szafa, no przecież wiem, jaki mam olej.
Ale czy na pewno wiesz?
Tak, na pewno, ale tu jest A3 na B4, a ja mam B4.
No.
Ale tu jest.
A co to oznacza B4?
A widzisz, szafa, nie mogę ci powiedzieć.
Do Merca takie jeżdżą oleje?
Do Merca takie jeżdżą oleje.
Gotuj z szafą się zapowiada. Papryka jest. A, bułeczki takie śmieszne kupiłem. Co do tego jeszcze mamy? O, do gotowania potrzebne są nam pomidory. Wziąłem dwa różne typy sera. Cheddar, to jest fajnie do hamburgerów. I mimoletę też wziąłem testowo. Plus tutaj postanowiłem, o takie coś trafiłem fajnego. I gdzie jest ten taki olej? Postanowiłem, że sobie taki jeden olej zrobię. Do niego sobie wrzucę papryczkę tą super pikantną i będzie taka oliwa na pikantnie do czegoś. To jest mój plan. I takie tematy zaraz potestujemy, zanim się leczo zrobi. Ajwar pikantny. I kolejna opcja pindur. Jestem fanem bałkańskich smaków. Takie dwie rzeczy się tu pojawiły. Są po prostu przezajebiste. Kasia, chodź próbować. Najpierw ci zrobię z ajwarem jedną bułeczkę, taką fajną małą, a drugą z pindurem. Powiesz mi, co wolisz, czy ajwar, czy pindur. Bezwzględnie mogę polecić te dwa tematy, bo są bardzo smaczne. W Auchanie dzisiaj takie coś spotkałem. Muszę przyznać, że przy montowaniu tych filmów z Iranu, tamtymi daktylami żeśmy się objadali. Nawet muszę przyznać, że fajne, świeżutkie, takie mięciutkie. Do oleju wrzucę tą Trinidad Scorpion. Marek mi polecił, żeby zamrozić. No i zamroziłem. Podobno nie tracą mocy i wigoru takie papryczki zamrażane. Jak się odmrozi, to trafi do tej buteleczki. Leczo według szafy. Krok number one. Zeszkliwujemy. Jak zeszkliwujemy? Zeszkliwimy.
Zeszkliwujemy.
No nie zeszkliwujemy. Zeszklicza cebulę. <laughs> Zeszklicza cebulę, to właśnie się czyni. I tutaj będzie wchodziło chorizo picante jako baza tłuszczowa do tego wyśmienitego, jak mniemam, lecza. Tak to wygląda. Nastąpiła zmiana rozmiaru naczynia. Okazało się, że jednak potrzebne jest większe. No i teraz to chorizo już nam zaczyna pięknie pachnieć razem z tą cebulką. Ono teraz wypuści sobie soczki. I do tych soczków będziemy miksować dalej. Nakroiłem tutaj już paprykę, przygotowałem sobie. Tutaj sobie nakroiłem cebulki. Rękami Kasandry oczywiście. Pomidory krojone będą kolejnym elementem składowym tego cudownego leczo wyprodukowanego przez szafę. Miałem początkowo dawać pasta di pomidoro, ale Kasandra mnie skarciła, że jednak krojone pomidory będą lepiej się tutaj komponowały.
Dodatkowo <clears throat> smaki młodości żeśmy trafili dzisiaj w delikatesach, proszę bardzo. Pamiętam, jak wołałem do mamusi, żeby mi rzuciła 5 zł na prażynki. Się pojawia papryka, dziubnąłem sobie tą końcówkę, powiem wam, że niezła jest cholera. Zaraz ją tutaj przygotuję i leczo będzie, bo już tutaj papryka weszła, zaraz będzie druga część papryki, leczo będzie dzielone na dwie części, na bardziej pikantne i na mniej pikantne. Zasypuj. Pełny zasyp. Wow. Zrobiliśmy jak dla całej wsi. Już przysposobiłem paprykę, nie miałem rękawiczek, sobie przez torebeczkę wziąłem, pokroiłem, bo dotknąć sobie potem oka czymś takim to jest naprawdę dramat. Zapakowałem Trinidad Scorpion do oleju. No i teraz sobie będzie naciągał moc tych piekielnych papryk. Sekretnym składnikiem mojego lecza jest jeszcze serek, który kroimy w takie te i później na sam koniec będziemy dodawać. Nastąpił podział na wersję większą, niepikantną, bo Kasandra raczej niepikantne preferuje i tutaj zaprawiam to serkiem. A tu będzie wersja pikantna, gdzie zaraz wjedzie ta super papryka dla prawdziwego strongmana. I już wleciała do gara. I teraz trzeba sobie wziąć tutaj drugą łyżkę, żeby to ze sobą się nie pogryzło. O kurda, już czuć moc. Ja pierdzielę. To będzie petarda. Tak wygląda produkt finalny. To jest z mojego garnka. Kasandra ma ze swojego i tak wygląda. Ja jestem żółtym serem, mój jest z cheddarem, żeby rozróżnić też. Jest do tego bagieteczka. Ja rozpocznę tak może testowo. No jest petarda. Nie wiem, czy Węgier by zjadł takiego lecza i przeżył. <clears throat> Zdecydowanie można zrezygnować w domu z ogrzewania.
Jest to jakiś sposób.
Zamiast kupować gaz w przyszłym roku, zasadzę się krzak papryczek. Oj, jebaniutki.
Weź, szafan tego nie jest.
A to dobre. No faktycznie jest pikantne, ale oprócz tego ma walory smakowe. Bardzo fajne. Ale mam wrażenie, że ta świeża papryka jakoś taką większą moc ma. Ale samej takiej papryki bym nie zjadł. Tak wiesz, żeby tak jak na ludzie tam w telewizji, że biorą i jedzą tę paprykę. To nie jest dla mnie <clears throat> doznanie. No nie ma już nic, żadnej przyjemności z jedzenia. Nie ma to Nie ma to wymiaru jakiegoś takiego kulinarnego.
Delektowania się smakiem.
Nie ma wymiaru kulinarnego zupełnie. Bo tu jest jeszcze smak, czujesz coś, no jest pikantne, faktycznie czuć na języku. I nie tylko. <clears throat> Jutro rano będzie czuć jeszcze bardziej. Nie na języku. Ale ma to wymiar kulinarny. A zjedzenie takiej papryki, to po to, żeby się, wiesz, przekręcić, to nie. Gotuj z szafą, to gotuj z szafą. Uff. Dam ci to pikantne do pracy.
No, na pewno.
Poczęstujesz ludzi.
No, zapraszam! <laughs> Nie, co ty.
No, uprzedzik, że pikantne. Muszę przyznać, że przeczyściło zatokę dość solidnie. Jedna papryczka robi tu robotę. I to zdecydowanie. Myślę, że ona by zrobiła robotę na ten wielki gar nawet. Nie tylko na to, co odłożyłem.
Też mi się tak wydaje.
No, jest to z ogródka samego Lucyfera. Warzywo, zdecydowanie. No, jestem odświeżony. Mogę w nowy tydzień startować już z otwartą przyłbicą. Szara niedziela po piekielnym leczo. Myślę, że trzeba zejść teraz do prawdziwego piekła. I delikatna partyjka w Diablo będzie jak najbardziej wskazana. Bo nic mi się dzisiaj robić nie chce. Po prostu załapałem tak zwanego lenia. Taka atrakcja mi się trafiła dzisiaj w Diablo.